Zapustne śmiechy na stronę, cierniową wijmy koronę. To słowa pieśni śpiewanej podczas posypania głów popiołem. To najlepszy znak, że kończą się zapusty, czyli okres karnawału i rozpoczyna się okres pokuty i umartwienia, Wielki Post. Cześć, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu Organiści po godzinach. Dziś Środa Popielcowa, początek okresu Wielkiego Postu, zwanego też okresem przygotowania paschalnego. Jest to okres pokuty, odnowy, dlatego też w nieco nowych okolicznościach wizualnych witamy Was bardzo serdecznie. No i właśnie porozmawiamy sobie dzisiaj troszeczkę o tym, co będziemy w kościele widzieć i słyszeć w ciągu najbliższych kilku tygodni. Zmienia się kolor szat liturgicznych na fioletowy, będą odprawiane nabożeństwa pasyjne, drogi krzyżowe, gorzkie żale. To wszystko po to, żeby lepiej duchowo przygotować się na święta Wielkiej Nocy. No właśnie, Krzysztofie, Wielki Post dla nas czas niezwykle pracowity, wiążący się z dodatkowymi nabożeństwami, obowiązkami. No ale jak to z tym Wielkim Postem w zasadzie było? Kiedy zaczęto obchodzić Wielki Post, kiedy zaczęto w Kościele przywiązywać do niego tak dużą wagę, bo jest to przecież niemal najdłuższy okres liturgiczny. Wielki Post i okres wielkanocny to dwa najdłuższe okresy liturgiczne w roku kościelnym.
No tak, teraz, teraz najdłuższe, a faktycznie pościliśmy praktycznie od samego początku, ale z początku Kościoła ten post miał nieco inną formę. W zasadzie dwa dni, piątek i sobota poprzedzające Wielkanoc. To były dni niezwykle surowe, jeżeli chodzi o, o post. Post ścisły i bezpośrednio przygotowujący właśnie przez te dwa dni do Wielkanocy. Natomiast od trzeciego wieku ten okres postu, pokuty rozszerzył się. Już nie trwał tylko dwa dni, natomiast trwał tydzień. No i od piątego wieku właśnie ten już dobrze nam znany czterdziestodniowy post.
A dlaczego właściwie czterdziestodniowy?
No jak się tak doszukiwać, myślę też dobrze wiesz, są ta czterdziestka taka jest bardzo chyba w Biblii symboliczna, natomiast ja widzę tutaj bezpośrednio porównanie czterdziestodniowego okresu kuszenia Jezusa na pustyni.
No i ta czterdziestka w wielu kontekstach występowała w Biblii. czterdzieści dni chociażby trwał potop, a myślę, że bibliści znaleźliby jeszcze więcej tych czterdziestek w Piśmie Świętym. Więc rzeczywiście jest to liczba też symboliczna, ale tak jak powiedziałeś, nawiązująca bezpośrednio do tych czterdziestu dni, kiedy to Pan Jezus był kuszony na pustyni. Nawet mamy taką pieśń, dałeś nam przykład o Jezu czterdziestu dni umartwienia, co w taki trafny sposób ukazuje sens tej czterdziestodniowej pokuty i postu.
Mhm. No właśnie, Krzysztofie, ale patrzę na, kol- na kalendarz i yy, no mam go przed sobą, liczyć umiem, ale od czternastego to nie wychodzi czterdzieści dni, a czterdzieści sześć.
No tak, gdyby policzyć wszystkie dni od Środy Popielcowej, czyli od pierwszego dnia Wielkiego Postu do Wielkiej Soboty, czyli ostatniego dnia przed Wielkanocą, to rzeczywiście wychodzi tych dni czterdzieści sześć. No i to jest taki odwieczny spór i zagwozdka, odkąd pamiętam, jak te czterdzieści dni wyliczyć. Już jako dziecko się nad tym, szczerze mówiąc, zastanawiałem i od różnych osób, katechetów i księży słyszałem różne odpowiedzi.
No właśnie.
W okresie przed Soborem Watykańskim drugim kwestia liczenia tych czterdziestu dni była nieco łatwiejsza niż dziś, ponieważ wówczas okres Wielkiego Postu liczono od Środy Popielcowej, czyli podobnie jak dzisiaj, natomiast kończono go w Wielką Sobotę. Nie było Triduum Paschalnego jako odrębnego okresu. Dzisiaj uznaje się te trzy dni za odrębny okres liturgiczny. Wliczano także Triduum Paschalne do okresu Wielkiego Postu. Natomiast post ścisły był bardziej rygorystyczny niż dziś.
Mhm.
Dzisiaj post ścisły obowiązuje tylko w dwa dni w roku. Środę Popielcową i Wielki Piątek. W każdy piątek mamy post jakościowy, czyli nie spożywamy pokarmów mięsnych. Natomiast wtedy, w okresie przedsoborowym, post ścisły obowiązywał w każdy piątek i w każdą sobotę przez cały okres Wielkiego Postu. A w inne dni tygodnia, poza niedzielą, obowiązywał post ilościowy, czyli można było jeść trzy posiłki, w tym jeden dosyta. I rzeczywiście wtedy no, Wielki Post był wielki, bo jakaś forma postu obowiązywała w każdy dzień tego Wielkiego Postu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Piątek, sobota ścisły, inne dni ten post ilościowy.
Tak, tak.
Natomiast nie poszczono w niedzielę.
No właśnie, czy ta niedziela, co nie była Wielkim Postem?
Tak. Tak, nie, tak naprawdę, chociaż poszczególne niedziele nazywały się niedzielami Wielkiego Postu, yy, okresu Wielkiego Postu, to w niedzielę nie poszczono. I te czterdzieści dni liczono na zasadzie dni, w których się rzeczywiście pości.
Mhm.
Nie czterdzieści dni okresu, tylko tak.
No tak, a mamy sześć niedziel, prawda? Od środy.
Od czterdziestu sześciu, jak wyliczyłeś tutaj sprawnie, odejmowano sześć niedziel, no i wychodziło czterdzieści dni rzeczywistego postu, prawda?
Tak, tak. Mhm, mhm.
Kiedy po Soborze Watykańskim drugim to trochę zmieniono, bo post obowiązuje tak jak przez cały w zasadzie rok.
Przez cały rok, dokładnie.
W piątki post, wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych w zasadzie, tak powinniśmy mówić, no i w środę popielcową post ścisły. I to w zasadzie tyle. Więc to się zaczy- zaczynało, zaczęło już rozmywać.
Mhm.
Ten post taki wielki już jakby nie jest do końca, prawda?
specjalnie się nie odróżnia, oprócz tego, że nie powinniśmy wówczas urządzać czy uczestniczyć w imprezach hucznych, no to w zasadzie wiele się od innych dni w roku w formalnym sensie nie różni. No i jeszcze jedna zmiana liturgiczna. Mianowicie to Triduum Paschalne rzeczywiście wydzielono <clears throat> jako odrębny okres liturgiczny, główny można powiedzieć okres liturgiczny, będący szczytem całego roku liturgicznego. No i pojawił się problem teraz z wyliczeniem tych czterdziestu dni, no i można powiedzieć, że zaczęło się kombinowanie.
Mhm.
No i jedni odejmują dalej te niedziele. No ale jak odejmiemy wszystkie niedziele, to nam wyjdzie znowu za mało, biorąc pod uwagę, że Wielki Post się kończy no, w Wielki Czwartek rano, ponieważ msza krzyżma należy jeszcze do Wielkiego Postu, no ale wieczorna msza już jest rozpoczęciem Triduum Paschalnego.
No właśnie, tak, tak. Mhm.
Więc niektórzy próbują liczyć te dni od pierwszej niedzieli Wielkiego Postu. To jest swoją drogą taka ciekawa niekonsekwencja, tak, ponieważ bodajże kolekta pierwszej niedzieli Wielkiego Postu, właśnie, znajdź.
No właśnie. Mhm. Dokładnie, już chcę sobie to otworzyć, tak. Tak, modlitwa nad darami, pierwsza niedziela Wielkiego Postu.
O właśnie. Mhm.
Panie nasz Boże, spraw, abyśmy z należytym usposobieniem złożyli Tobie tę ofiarę, którą uroczyście rozpoczynamy zbawienny dla nas okres Wielkiego Postu.
Tak, i jeszcze jest list okólny o przygotowaniu świąt paschalnych, który, tak,
Dokładnie, którym tutaj cytując, pierwsza niedziela Wielkiego Postu jest początkiem czcigodnego dorocznego obchodu wielkopostnego.
no jest tu pewna niekonsekwencja, bo czym w takim razie są dni od Środy Popielcowej do pierwszej niedzieli Wielkiego Postu? To jest tajemnica. Jeżeli znacie odpowiedź na to pytanie, to komentujcie, bo ja szczerze mówiąc nie znam rozwiązania tej zagwozdki.
No tak, ale zobacz, Krzysztofie, dalej, że w Środę Popielcową z kolei, no właśnie także kolekta, prawda? Panie nasz Boże, daj nam przez święty post zacząć okres pokuty i dalej modlitwa nad darami. Panie nasz Boże, przyjmij ofiarę, którą uroczyście składamy na rozpoczęcie Wielkiego Postu. No to jak? Tutaj rozpoczynamy i później w niedzielę drugi raz rozpoczynamy po prostu.
No właśnie, więc widzimy tu pewną, pewną niekonsekwencję.
Z kolei później zresztą, yy, znaczy chyba takim może pewnym rozwiązaniem tutaj tych naszych dywagacji jest z kolei słowa, które słyszymy bardzo często właśnie w niedzielę palmową.
Mhm.
Drodzy przez okres czterdziestodniowego przygotowania, yy, kojarzysz to, tak jak to leci?
Tak, tak, oczywiście to jest, to jest y, fragment y, słowa zachęty, które wygłasza kapłan przed procesją z palmami w niedzielę palmową.
No właśnie. Mhm, dokładnie, właśnie.
I rzeczywiście chyba biorąc pod uwagę y, ten fragment liturgii Niedzieli Palmowej, czyli szóstej niedzieli Wielkiego Postu, albo już w zasadzie nie Wielkiego Postu, bo teraz tak, Niedziela Palmowa nazwana jest szóstą niedzielą Wielkiego Postu, ale rozpoczyna Wielki Tydzień.
Mhm. No właśnie.
Czyli ta modlitwa sugeruje, że Wielki Tydzień cały należałoby wyodrębnić z okresu Wielkiego Postu. Czyli można by powiedzieć, że Wielki Post kończy się w sobotę przed Niedzielą Palmową, a Niedziela Palmowa rozpoczyna Wielki Tydzień. Tak należałoby te dni chyba liczyć, chociaż Wielki Tydzień sam w sobie nie jest odrębnym okresem, więc po- pojawia się kolejne pytanie. Natomiast rzeczywiście ta modlitwa, czy w zasadzie te, to wprowadzenie w, przed procesją z palmami w Niedzielę Palmową sugeruje, że te czterdzieści dni należy liczyć do Niedzieli Palmowej.
Mhm.
No i chyba to jest najlepsze rozwiązanie tej naszej y, zagwozdki.
Nie no, jest to naprawdę faktycznie ciekawa kwestia i myślę, że mało kto o tym wie, mało kto też o tym myśli. Także dobrze, że się dzisiaj nad tym zastanawiamy.
No tak, skoro już rozstrzygnęliśmy y, albo zasialiśmy te wątpliwości związane z obliczaniem czasu trwania Wielkiego Postu, no to przychodzi mi do głowy jeszcze jedno pytanie, a mianowicie dlaczego w zasadzie Wielki Post rozpoczyna się w środę? Ponieważ większość okresów liturgicznych rozpoczyna się w niedzielę. Mamy pierwszą niedzielę Adwentu, Wielkanoc, rzecz oczywista, okres wielkanocny rozpoczyna się w niedzielę. Okres Bożego Narodzenia, wiadomo, w różne dni tygodnia, no ale to jest związane z tym, że jest to święto stałe, dwudziestego piątego grudnia, a Wielki Post zawsze w środę. Dlaczego w środku tygodnia rozpoczynamy nowy okres liturgiczny?
Odpowiedź jest dość prosta, tak jak powiedzieliśmy wam przed chwilą, że okres Wielkiego Postu to okres czterdziestodniowy, ale no właśnie, wyłączaliśmy z tego okresu sześć niedziel. W związku z tym czterdzieści sześć dni od Wielkanocy wstecz to właśnie środa. W Rzymie już rozpoczęto taką, powiedzmy, uroczystą celebrację właśnie tego dnia, czyli takiego uroczystego no, rozpoczęcia tego okresu Wielkiego Postu właśnie na przełomie szóstego i siódmego wieku.
Ale czy już wtedy posypywano głowy popiołem?
A mój drogi, od ósmego wieku posypywano e, głowy popiołem, czynił to papież, e, natomiast nie wszystkim, nie wszystkim, ze względu na to, że tylko tym, którzy odbywali pokutę publiczną za publiczne grzechy, na przykład zabójstwa czy apostazję.
Mhm.
Także, co ciekawe, wręczano wory pokutne. I w tych worach pokutnych właśnie ci pokutujący musieli chodzić przez cały okres Wielkiego Postu. Dzisiaj już tej praktyki właśnie nie ma.
Ciekawa praktyka. Może by wprowadzić ponownie.
Tak, tak, byłoby to ciekawe. Natomiast, no właśnie, dzisiaj posypujemy.
Ale przepraszam, że ci przerwę, ale właśnie nasuwa mi się pytanie, Skąd się wziął zwyczaj, czy kiedy się zaczął zwyczaj, który polega na tym, że wszyscy gremialnie idą do posypania głów popiołem? Dzisiaj wiemy, że no z naszej praktyki, że Środa Popielcowa gromadzi tyle ludzi w kościele, co praktycznie poza Triduum Paschalnym żaden inny dzień w roku i wszyscy udają się, żeby te głowy posypać.
No, bardzo dużo ludzi widzimy w ławkach w Środę Popielcową. Tak już jest od dziesiątego wieku, że powoli wtedy zaczynano wszystkim wiernym posypywać głowy, a w zasadzie od jedenastego wieku, kiedy to papieżem był papież Urban drugi, wtedy rozpoczęto już wszystkim, wszystkim wiernym tą głowę na znak właśnie pokuty posypywać. Natomiast już bez wora pokutnego.
Tak, no i warto też przypomnieć, że posypujemy głowy popiołem, to zwłaszcza paniom, które w kościołach często są przyodziane w czapki czy berety, że właśnie chodzi o posypanie głowy, a nie beretu czy czapki, dlatego warto, tak, tak jest.
Tak, ściągnijmy, ściągnijmy dzisiaj no właśnie tam czapkę czy berecik, prawda? Ale no właśnie też często pojawiają się takie pytania, skąd, skąd bierze się ten popiół?
No właśnie, nie ma chyba fabryki popiołu na Środę Popielcową, prawda?
Dlatego nie ma. Nie ma, nie ma.
Nie kupuje się go w, w sklepie z paramentami liturgicznymi raczej.
O, kupuje się.
Tak?
Ostatnio byłem w jednym sklepie liturgicznym we Wrocławiu i widziałem, że jest pięknie opakowany właśnie także popiół, także jak najbardziej można kupić, ale no właśnie, skąd bierzemy popiół?
O, to, to ciekawe, tak? Aha.
No popiół bierzemy z spalonych rok wcześniej palm, które przynieśliśmy właśnie w niedzielę palmową do kościoła.
No i to jest takie bardzo symboliczne, wydaje mi się, i właśnie łączy ten obchód zeszłe, zeszłoroczny z kolejnym Wielkim Postem w naszym życiu.
Krzysztofie, nie ma drugiego takiego okresu liturgicznego w ciągu roku, który jest obfity tak bardzo w nabożeństwa. W dodatku nabożeństwa, które odznaczają się tak wysoką frekwencją i tak wysokim zaangażowaniem praktycznie w każdej tutaj możliwej postaci ze strony wiernych.
No tak. Mhm.
Jest to faktycznie w naszej chociażby nawet i tradycji, prawda, bardzo zakorzenione i ten czas jest bardzo wyjątkowy, ma swój niepowtarzalny charakter. Są nabożeństwa bardziej znane i praktykowane, może też i mniej, albo takie powiedzmy nie do końca nazwane. Natomiast najbardziej znane w całym Kościele nabożeństwo Drogi Krzyżowej.
Tak, no rzeczywiście, tak jak zauważyłeś, okres Wielkiego Postu obfituje w różne nabożeństwa pozaliturgiczne.
Myślę, że to poniekąd wynika z, z faktu, że tematyka pasyjna w ogóle jest dosyć mocno zakorzeniona w kulturze i sztuce ludowej.
Mhm.
Wątki pasyjne, motywy pasyjne zawsze jakoś pobudzały ludzkie serca, wyobraźnię, sumienie i rzeczywiście, jeżeli tak można powiedzieć, zawsze były popularne. Odprawiane każdy piątek Wielkiego Postu, liczące czternaście stacji tradycyjnie. No i nie możemy zapominać o nabożeństwie Gorzkich Żali, które z naszego muzycznego punktu widzenia jest też bardzo interesujące.
Ale zanim, ale zanim y, chciałbym zauważyć, że właśnie tak jak powiedziałeś, mamy te czternaście tradycyjnych stacji, ale tylko dziewięć z nich ma potwierdzenie w opisach ewangelicznych. Pozostałe stacje tylko pośrednio wynikają właśnie z opisów biblijnych, tak jak chociażby na przykład spotkanie z matką, prawda? To jest ciekawe, myślę, że warto się to też zagłębić właśnie w ten temat. A gorzkie żale, o których już właśnie tutaj zacząłeś mówić, przepiękne nabożeństwo, mało kto wie, że polskie nabożeństwo powstałe przy kościele Świętego Krzyża na przełomie siedemnastego i osiemnastego wieku.
Tak, tak, to jest tak, Świętego Krzyża w Warszawie, co też warto no, powiedzieć.
Krzyża w Warszawie właśnie, bo tak.
Rzeczywiście to jest polskie typowe nabożeństwo, chociaż nie tylko w Polsce praktykowane. Ja słyszałem kiedyś Gorzkie żale po hiszpańsku, więc rzeczywiście jest to nasze nabożeństwo, tak, nawet, nawet dziś mam płytę z nagrania, nagranymi gorzkimi żalami właśnie w języku hiszpańskim.
A to mnie zaskoczyłeś nawet. Mhm.
Stało w Warszawie w epoce baroku, co też z naszego punktu widzenia organistowskiego, muzycznego jest ważne, ponieważ jest to nabożeństwo, które rzeczywiście
No niesamowicie ciekawe nabożeństwo, prawda?
tak, ale reprezentuje właśnie stylistykę barokową i wręcz domaga się w sposobie grania, zachowania tej stylistyki baro- barokowej.
Bo
Tutaj niektórzy się na przykład się czasami obruszają, że jest Wielki Post, a organiści pobudkę grają bardzo głośno z użyciem mikstur i puzonów.
no ale właśnie sama nazwa wskazuje, prawda?
Raz sama nazwa pobudka.
Pierwsza część, tak, pierwsza część tego nabożeństwa, pobudka, która ma nas właśnie zerwać, prawda?
Mhm.
No to w jaki sposób to robić? No przecież nie na samych najcichszych głosach organowych.
Oczywiście. Dwa, kwestia tekstu tej pobudki, który jest niezwykle taki dramatyczny. No i wreszcie kwestia epoki, w której to nabożeństwo powstało, w epoce baroku.
Mhm.
Różne ozdobniki, koloryzowanie, wykorzystywanie mikstur w organach, no było czymś temu stylowi właściwe, więc rzeczywiście takie nabożeństwo domaga się tego typu sposobu wykonawstwa.
No właśnie, bo patrząc często na praktyczny już dzisiaj wśród no, współczesnych organistów sposób wykonywania tego nabożeństwa. Mam wrażenie, że jest ono bardzo spłycane i niezachowywany jest charakter tego nabożeństwa. Każda część jest wykonywana dokładnie z taką samą rejestracją, bez nawet wstępów.
Kiedyś na jednej grupie organistowskiej właśnie, kiedy wrzuciłem nagranie Gorzkich Żali z no, dość rozbudowanymi wstępami, zresztą u mnie w parafii godzina jest przeznaczona na to nabożeństwo, więc nie ma pośpiechu.
U mnie dokładnie tak samo.
Tak, to, to, to ktoś skomentował, jeden z organistów, że zazdrości takich możliwości, bo u niego nabożeństwo Gorzkich Żali jest dwadzieścia minut przed mszą świętą i nie ma mowy o żadnym wstępie, bo trzeba się wyrobić.
No właśnie, tak, tak.
Nawet, nawet znam parafie, w których Gorzkie żale się śpiewa podczas mszy świętej. Każdą część na inną, y, inny moment mszy, ale to już na marginesie z punktu widzenia różnych odstępstw od norm. Tak, ale no wracając do głównego tematu, tak jak powiedziałeś, jest to nabożeństwo tak bogate w emocje, różne odcienie tych emocji, że aż się domaga do tego, żeby wykorzystywać najrozmaitsze środki ekspresji w formie wykonawstwa.
Mhm.
Nie tylko jeśli idzie o grę organową, ale nie wiem, czy u ciebie się to praktykuje, ale w wielu parafiach myśmy to wprowadzili od, od kilku lat.
Wiem już, do czego dążysz.
Tak, czyli o ostatnią część Gorzkich Żali, rozmowy duszy z matką, kiedy rzeczywiście forma tej części jest dialogowana, no i jedną część śpiewają kobiety, tę część, w której wypowiada się Matka Boża, a ta część druga jest wykonywana przez mężczyzn.
Tak, i już spieszę ci z odpowiedzią. W zeszłym roku, tak mi się wydaje, tak, w zeszłym roku wprowadziłem to właśnie na Kruczej. Na, za pierwszym razem był to jakiś taki pewien szok, więc nie do końca się to udało, ale już od kolejnego nabożeństwa przyjęło się i tak samo też będziemy to wykonywali w tym roku. Rozmawiamy sobie tutaj i no właśnie, na początku Wielkiego Postu pojawiają się liczne kontrowersje dotyczące właśnie nabożeństw, o których już powiedzieliśmy. Na pierwszy ogień Droga Krzyżowa. Mówiliśmy tutaj, że jest czternaście tradycyjnych stacji. Coraz częściej zauważamy, że w wielu kościołach pojawia się piętnasta.
Ja nawet w jednym kościele widziałem szesnastą.
No ale no właśnie, jest piętnaście stacji, tą piętnastą jest już zmartwychwstanie.
No tak, rzeczywiście to jest dosyć nowa rzecz, bo w żadnych starszych modlitewnikach nie znajdziemy piętnastej stacji.
Natomiast rzeczywiście tą piętnastą stację zaczęto w niektórych kościołach wprowadzać, jak mówiłem, nawet szesnastą widziałem w niebowstąpienie Pana Jezusa, jako swego rodzaju takie ukoronowanie całej drogi krzyżowej, wskazanie na ostateczny sens cierpienia Chrystusa, którym było przecież zmartwychwstanie. No ale no ja mam tu pewną wątpliwość, bo równie dobrze można by w Adwencie już zacząć śpiewać kolędy, no bo przecież Adwent kończy się
Tak, no do tego dąży, prawda?
Bożym Narodzeniem, zmierza, dąży do Bożego Narodzenia. A jednak przecież każdy okres w roku liturgicznym ma swoją treść i swoją logikę, prawda? Na świętowanie Zmartwychwstania Pańskiego będzie cały okres wielkanocny. Więc no, przez cały okres Wielkiego Postu nie śpiewamy Alleluja chociażby, e, więc ten klimat, nastrój rzeczywiście jest pokutny, pasyjny.
I wydaje mi się, że jest po prostu wszystkim nam też potrzebny w ciągu roku, aby yy, kiedy jesteśmy tak bardzo zabiegani, yy, prawda? Jest to taki, yy, no właśnie, odpowiedni chyba czterdziestodniowy czas, w którym możemy nasze myśli skoncentrować zupełnie w inną stronę.
Czy wydaje mi się, że to jest trochę taka tendencja jak z liturgią pogrzebu, żeby nie grać smutnych pieśni i nie smucić się na pogrzebie, podczas gdy przecież naturalną rzeczą jest, że człowiek się smuci podczas pogrzebu, bo to jest ludzkie.
I mhm.
No i tak samo gramy pieśni, które mówią o często o duszach czyśćcowych, o tym, o prośbie do Pana Boga, żeby wybaczył im grzechy, no bo to jest jakby naturalny porządek rzeczy, naturalna kolej rzeczy i to trochę tak samo jest z Wielkim Postem, że jakby momentami chcemy na siłę uradośnić te elementy, które są czasami naszym zdaniem zbyt smutne czy przygnębiające.
Tak. A wydaje mi się, że po prostu taki czas jest wszystkim nam potrzebny, yy, dobry.
Mhm. Oczywiście, zwłaszcza tym bardziej współcześnie bym powiedział, gdzie w zasadzie odchodzi się, tak, odchodzi się od jakichś form już pokuty czy, czy rzeczywiście wyciszenia.
Właśnie, może tym bardziej, prawda?
<clears throat> Natomiast no, też nie zapominajmy, że ta stacja zmartwychwstania Pana Jezusa jest elementem no, dość nowego nabożeństwa powstałego po Soborze Watykańskim drugim, czyli tak zwanej Via Lucis, Drodze Światła, którego przedmiotem są te wszystkie tajemnice, które się wydarzyły po zmartwychwstaniu Pana Jezusa i tam w zasadzie należałoby tą stację zmartwychwstania Pana Jezusa umieścić.
Mhm. Drugą kontrowersją, e, drugim kontrowersyjnym nabożeństwem jest nabożeństwo gorzkich żali, jakkolwiek by to dziwnie i źle nie brzmiało.
No, tak daleko bym nie szedł, ale jestem ciekawy, co masz na myśli.
A mianowicie fakt, że nabożeństwo to odbywa się przed wystawionym Najświętszym Sakramentem, a w trakcie tego kazania mamy okazję do wysłuchania kazania pasyjnego. I w związku z tym rodzi się pytanie, W jakiej formie, jak i kiedy powinno się to odbywać? Czy przed wystawionym Najświętszym Sakramentem, w związku z tym, czy kapłan powinien być zwrócony w kierunku tego, no właśnie, Najświętszego Sakramentu Pana Jezusa, czy ma sobie obok niego stać na ambonie i konkurować z nim, wygłaszając kazanie, czy zrobić to w osobnej formie, czy przed wystawieniem, prawda, i podśpiewaniem, czy po.
Mówiąc o kontrowersjach związanych z gorzkimi żalami, myślałem, że zapytasz o tekst Gorzkich Żali i o pewne fragmenty, które swego czasu usunięto.
To już jest kolejna kwestia.
To, to jest troszeczkę kolejna kwestia, tak? Natomiast no to jest też istotne pytanie.
W jednym z kościołów, w którym, w których gram, jest taka praktyka, że najpierw jest śpiewany śpiew pobudki, później kazanie pasyjne i dopiero później już na rozważanie no właśnie kolejnych części Gorzkich Żali jest już wystawiony Najświętszy Sakrament.
Tak, i to jest wzorcowa wersja proponowana przez Konferencję Episkopatu Polski, czyli śpiew pobudki, kazanie pasyjne, wystawienie Najświętszego Sakramentu, no i wtedy śpiew dalszych części Gorzkich Żali. Konferencja Episkopatu Polski oficjalnie zaproponowała takie rozwiązanie. W mojej parafii też funkcjonuje już od dwóch chyba lat właśnie, o, o ile pamiętam, więc rzeczywiście to jest logiczne i spójne. Pobudka jest wprowadzeniem do całego nabożeństwa, później jest kazanie, no a przy wystawionym Najświętszym Sakramencie są odśpiewywane pozostałe części Gorzkich Żali. Więc chyba tak najlepiej rozwiązać tę trudność.
Czy zasadnym jest więc sformułowanie, że na tekst Gorzkich Żali została nałożona cenzura?
No to takie trudne pytanie i dyplomatycznie uchylam się od jednoznacznej odpowiedzi. Natomiast rzeczywiście w tekście Gorzkich Żali zaszły pewne zmiany. Zresztą nie tylko w tekście Gorzkich Żali, w wielu pieśniach i modlitwach w pewnym momencie no, zaczęto pewne zwrotki wycinać, modyfikować. Chodzi tutaj o te fragmenty, w których mowa jest o tym, kto zadaje cierpienie Panu Jezusowi w Gorzkich Żalach. W starej wersji tego tekstu jest mowa o Żydach. Czy o Żydzie w liczbie pojedynczej, albo o Żydach w liczbie mnogiej. W nowej wersji, tej uspółcześnionej, to określenie narodowościowe czy wyznaniowe w tym kontekście zostało usunięte i zastąpione określeniami typu wróg, pospólstwo,
Mhm. Mhm.
kat, a żeby usunąć ten wątek, który no, mógłby być dzisiaj jakoś uznawany za no, niepoprawny politycznie czy, czy antysemicki.
Jest to nasze pierwsze wielkopostne spotkanie, ale czasu jest dużo i zapewniam, że w tym okresie Wielkiego Postu będziemy się widzieć często. Prowadziliśmy Was w ten okres Wielkiego Postu, natomiast jeszcze będzie okazja do tego, aby rozwinąć ten temat, powiedzieć chociażby o podziale Wielkiego Postu, także i w pieśniach.
Czyli, czyli, zno, czyli znowu wejdziemy w kalendarz y, sporów polskich organistów. Był temat kolędowy, teraz y, jak przystało na Wielki Post, od kiedy śpiewamy pieśni pasyjne.
Tak, ale także drobiazgowo, szczegółowo omówimy czas świętego Triduum Paschalnego, no ale to już oczywiście w należytym dla tego czasie. Bądźcie z nami, czekajcie, tak jak i my czekamy już na te odcinki, tak i wy czekajcie jeszcze bardziej, a więc musicie nas po prostu obserwować, a żebyśmy istnieli, żebyśmy mieli jak największy zasięg, to musicie także i nam pomóc, zostawiając łapkę w górę. Jednocześnie krótkie i małe przypomnienie o tym, że powstał nowy projekt, który ma nazwę Skarbiec Pieśni. Jest prowadzony przez organistę Kamila Frąsia, bardzo nam zaprzyjaźnionego, a na tym kanale możecie co wtorek poznawać nowe pieśni. Tak się składa, że właśnie teraz omawiane są pieśni wielkopostne, więc myślę, że to jest idealna okazja i idealny czas, aby dowiedzieć się czegoś więcej także i o tym projekcie.
Dziękujemy Wam bardzo serdecznie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach naszego podcastu. Z Panem Bogiem, dobrego czasu Wielkiego Postu.